No hejka, witam Cię serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Wracam do serii z Kasa, czyli tutaj mamy simki jako social media i nadszedł czas na medium chyba najsilniejsze teraz, tak w tych czasach, ale nie, mi się wydaje, że tak, czyli tutaj oczywiście TikTok. Powiem Wam, że tutaj miałam bardzo dużo fanu zrobiąc tą postać, bardzo mi się podobało. Miałam problem, powiem Wam, z włosami. Kurde, ile ja się męczyłam, żeby znaleźć coś fajnego, coś, co mi będzie odpowiadać, wiecie, w 100%, a nie tylko takie, zapchaj dziurę, że tak powiem, że niech ma, bo żeby miała włosy. W sumie bez włosów też by było ciekawe, co nie? No. Ale naprawdę miałam bardzo dużo fanu robiąc w ogóle tą postać, tak jak już mówiłam, tylko miałam problem z ciuchami, bo wiecie, no TikTok jest niby czarny, biały, ten niebieski, taki różo-czerwony, bym powiedziała. Tak trudno mi było znaleźć, wiecie, coś takiego, co by tak idealnie odwzorowywało, no, kolory, no bo kurde, naprawdę mega ciężko, żeby było tak to pasowało do tego loga. No niestety, no starałam się zrobić co mogę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, także tak tutaj widzicie, ona się dalej robi i co jeśli chodzi o aspiracje, wybrałam, to wybrałam popularność i gwiazda światowej sławy, no bo raczej na TikToku każdy dąży do tego. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, bo niektórzy chcą, nie wiem, pomóc, coś tak dalej, ale sami wiecie, o co chodzi tutaj. Chodzi o to, że możecie naprawdę wirala stworzyć łatwo, jeśli już macie jakiś ten fanbase i tak dalej. Jeśli chodzi o cechy, to sobie wzięłam mistrz parkietu, no TikTok, taniec, no hello. Kreatywna i miłośnik muzyki. Naprawdę te trzy cechy mi się wydają, że są idealne do TikToka. No po prostu wszystko ze sobą pięknie gra, łączy się i takie rzeczy znajdziecie na TikToku.
Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji. Liczę, że Wam się podobało i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!